Witajcie w kolejnym filmie na Edi na motocyklu. Tym razem wybraliśmy się w piątek na przejażdżkę. Oczywiście w czwartek niektórzy z nas przyjechali już do Karpacza. I korzystając z okazji, że w piątek miała być piękna pogoda, ruszyliśmy w podróż okolicami Karpacza. Pojawiliśmy się w kilku ciekawych miejscach. Spotkaliśmy też parę na motocyklu B M W G S, którzy pokazali nam dwie miejscówki warte odwiedzenia w tych okolicach. Zobaczcie, jak było. Mieliśmy też małą niespodziankę dla Mileny i dla Andrzeja. Zapraszamy na naszą kolejną przygodę. Jeżeli film Wam się podoba, zapraszam do subskrypcji kanału Edi na motocyklu i zostawcie łapkę w górę i zostawcie komentarze oczywiście. A na końcu tego filmu zobaczycie zapowiedź kolejnego, który pojawi się na kanale już wkrótce.
No to słuchajcie, zanim Jacek jeszcze ten w grzyby pójdzie ten, to my tu mamy taką amerykańską kontrabandę dla posiadaczy dwóch nowych motocykli. A, także tutaj takie małe niespodzianki przy okazji tego jednego postoju. O!
O rety.
<laughs> Proszę bardzo.
Dziękujemy.
Także gratulacje, witamy dwa białe.
Dzięki.
Dzięki.
A teraz, Andrzej, musisz to zainstalować po prostu. Na szczęście.
O ja cię to wieszaj mi tutaj ładnie.
Musicie sobie nawzajem powiesić.
Musi być na kolanach i w najniższym miejscu motocykla. Na kolanach. Na kolanach i w najniższym miejscu motocykla.
Daj.
Tak jest. A dlaczego w najniższym?
Bo odstrasza wtedy złe te chochliki.
Gdzie?
Nad samym tak, asfaltem.
To? To co montujemy? Co?
W końcu będę miała dzwoneczek swój.
To Milena?
No, nie wiem, czy tu może być.
No chyba tak.
W najniższym punkcie.
W najniższym punkcie, tu gdzieś, no nie? Tu.
No wiesz co, ceramika nie świeci, nie mogę chodź z tej strony, to ci pokażę. Parłem ceramikę i zobacz, nie dotarłem jej, nie wiem, czy to teraz będzie tu widać, ale to jest taki pasek niedotarty, widzisz?
To mój po drugiej stronie.
To ma być ciasno, tak ciaśniej?
Tak. Jest akurat, tak.
Tak jest okej?
No pewnie, jest, jest super.
Dzwonek się gdzieś czai, pierdziele.
A może to nowy dzwonek?
Dziękujemy.
Dziękujemy, dziękujemy.
Dziękujemy.
Niebezpiecznie mieszkać na dole, no. Jakby to się coś.
No nie, to nie.
I dziękuję za wasze subskrypcje, za łapki w górę, przede wszystkim za komentarze, bo są osoby na kanale, które bardzo często komentują i są ze mną w kontakcie. Prawie udało nam się spotkać z Marcinem, ale może następnym razem. A już niedługo film z Custom Bike Gods Rzeszów.